Radny Bogusław Włodarczyk po raz kolejny miał uwagi do zmian wprowadzanych do statutu powiatu opatowskiego przez samorządową większość, którą nazwał grupą trzymającą władzę. Apelował, by tego najważniejszego dokumentu nie zmieniać. Protest uzewnętrznił rezygnacją z członkostwa w Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Bogusław Włodarczyk podjął decyzję o rezygnacji, bo uznał, że Rada i jej organy działają opieszale i nie podejmują decyzji, które skutecznie kończyłyby problemy, jakie mają do rozwiązania. Jak można było się domyśleć, komisja zajmowała się zespołem szkół imienia Skłodowskiej-Curie w Ożarowie, a konkretnie skargą o mobbing, jaką na organ prowadzący złożył dyrektor tej placówki.
Jeśli taka osoba jak pan doktor potrafił zrezygnować w ogóle z pracy, to o czymś to świadczy. Ja nie zrezygnowałem z pracy Rady, bo na to mnie głosowało prawie tysiąc siedemset osób i będę pracował w tej Radzie, natomiast no nie mogę się zgodzić na to, że e, inteligencja co niektórych osób jest wyższa niż szczyty Himalajów. Przeczytałem dzisiaj dokumenty, podałem dokumenty i uzasadniłem, dlaczego złożyłem po prostu tą rezygnację. I to jest wszystko. Złożyłem rezygnację z przewodniczącego Rady, ponieważ kolega Wojtek złożył z całości. Z, z, z normalnej ludzkiej solidarności również złożyłem i tyle. Powinniśmy pokazać jako Rada, że potrafimy się wnieść, przeciąć i zająć decyzję. A my pokazujemy jako Rada, że grillujemy się nawzajem od kwietnia i nie możemy podjąć żadnej decyzji.
Radni powiatowi powinni wziąć sobie do serca słowa radnego Włodarczyka, bo sezon na grillowanie dosłownie i w przenośni dobiega końca. Dla S T V Info Jerzy Strzyż.